To co to jest? Jak miło, to prezenty dla rodziny dziewczyny. Naprawdę? Za mało? Mało? Mamo, stanowczo za dużo, nie trzeba tyle. Za dużo? Tak, ale chcemy coś jej dać. Nie rozumiecie. Udajecie rodziców zwykłego chłopaka. Nie jesteście milionerami. Należycie do klasy średniej. Czyj to był zresztą pomysł? To wy na to wpadliście, więc teraz wyglądajcie i zachowujcie się jak trzeba. Nie musimy jej tego wszystkiego dawać. Co to jest? To my. No tak, ale co wy macie na sobie? Trzeba się ładnie ubrać. Za dobrze. Musicie włożyć coś mniej wyszukanego. Mniej wyszukanego. Mniej wyszukanego.